Witajcie kochani w kolejnym odcinku Terapeutycznej Środy. Dzisiaj przygotowałam dla Was opowiadanie wyjaśniające występowanie uczucia lęku. Usiądźcie wygodnie i wsłuchajcie się w moje słowa. Zaczynamy. Dawno, dawno temu był sobie człowiek. Żył w świecie, gdzie zewsząd czaiło się zagrożenie. Człowiek musiał nauczyć się tego, co jest bezpieczne i tego, co bezpieczne nie jest. Kiedy szedł przez puszczę, często musiał szybko decydować, czy szelest liści i dźwięk złamanej gałęzi to zwierzę, które w bezpośrednim starciu go pokona, czy może on pokona to zwierzę. Było to ważne pytanie, a odpowiedź na nie oznaczała, kto będzie miał tego dnia posiłek i najważniejsze, kto przetrwa kolejny dzień. Człowiek został wyposażony w szybki system ostrzegania i oceny szansy przeżycia, szybszy niż proces myślenia, zastanawiania się. Od szybkości tego procesu zależał wybór decyzji fly or fight, uciekać czy walczyć. A od tego szansa przeżycia. Decyzja walczyć wiązała się na ogół z niewiadomą. Jak walczyć skutecznie? Czy dam radę? Czy nic mi się nie stanie? Co będzie jak osłabnę? Te niewiadome powodowały wzrost pobudzenia. Im było ich więcej, tym większy był stan wzbudzenia, aby przygotować człowieka do tej bardzo trudnej sytuacji. Ten stan wzbudzenia to właśnie lęk. Jakie wywoływał objawy, aby pomóc człowiekowi przetrwać? Krew odpływała do nóg, żeby dobrze dotlenić duże mięśnie nóg i ramion. Te potrzebne do walki, ale i do ucieczki, gdyby zaszła taka potrzeba. Nie było wówczas potrzeby pisania na klawiaturze lub szydełkowania. Naczynia krwionośne w niepotrzebnych chwilowo organach zwężały się. Dłonie i stopy bladły, aby zmniejszyć krwawienie w przypadku zranienia. Czasem też towarzyszyło temu uczucie zimna w ciele. Źrenice się powiększały, aby niczego co ważne nie przegapić i aby lepiej widzieć w ciemnym otoczeniu. Czasem zwiększała się perystaltyka jelit i pęcherza moczowego, aby wydalić z organizmu wszystko, co może angażować niepotrzebne procesy fizjologiczne. Niemiły zapach czasem był sygnałem dla przeciwnika, aby oddalić się od człowieka.
Kiedy występował ten stan wzbudzenia, to człowiek tracił apetyt, odczuwał suchość w ustach, brak śliny, a żołądek się kurczył. To był sygnał, aby człowiek skupił się na walce, a jego uwaga nie była odwracana przez uczucie głodu i pragnienia. Aby wydać się groźniejszym i większym w oczach przeciwnika w stanie wzbudzenia, włosy na skórze i głowie podnosiły się. Fizjologiczny proces przygotowywania się do walki powodował, że ciało człowieka wilgotniało, pociło się. Utrudniało to złapanie przez przeciwnika, a własny pot w przypadku zadraśnięcia działał odkażająco. W tym stanie zagrożenia mózg człowieka myślał tylko o jednym – o zagrożeniu. To motywowało do walki i chroniło przed poddaniem się. To ratowało życie. Dzięki lękowi Twoich przodków możesz teraz wysłuchać tej bajki. Mam nadzieję, że podobało się Wam i choć troszkę zrozumieliście, dlaczego pojawia się, dzieje się w Waszym organizmie to, co się dzieje podczas odczuwania przez Was lęku. Pozdrawiam Was serdecznie. Bądźcie zdrowi, trzymajcie się ciepło.